Zapraszamy na pierwsze wiosenne spotkanie z doktor Izabellą Łajs. Dziś pokażemy, jak pomóc skórze twarzy po zimie.
W okresie, w którym teraz y, znajdujemy się, y, mamy na myśli okres takiego przedwiośnia. E, to jest czas, kiedy musimy zadbać o skórę, która jest przesuszona e, po zimie, w okresie grzewczym. Na poziomie naskórkowym mamy małą ilość wody i rzeczywiście panie, jak i panowie oczywiście w tym okresie mało dbają często o skórę. Ta skóra też jest często wyziębiona, tak? Bo dużo gdzieś tam osoby e, ćwiczą na dworze, mniej zabezpieczają tą skórę przed mrozem, więc też ta skóra jest troszeczkę zniszczona. Osoby oczywiście, które jeszcze palą w tym okresie, to ta skóra jest jeszcze bardziej taka ziemista i brak jej energii. Dlatego musimy zadbać o nią i ożywić ją na wiosnę. Dlatego proponujemy zabieg, który ma za zadanie jakby nawilżyć, przebudować, ale też zadziałać na powierzchnię naskórka oraz rozjaśnić, tak ożywić ją, przywrócić do życia, żeby była taka pełna energii, a nie taka ziemista. Zabieg, który dziś wykonujemy, będzie on pokazany za pomocą dermapena, aczkolwiek może być bardziej inwazyjnie wykonany też za pomocą mezoterapii frakcyjnej, czyli mezoterapia frakcyjna i dermapen, a dzisiaj będziemy pokazywać to za pomocą dermapena, bo skóra nie wymaga aż tutaj takiego mocnego działania, jeżeli chodzi o mezoterapię frakcyjną.
Dzięki czemu ten zabieg jest tak skuteczny? To zasługa kombinacji kilku substancji.
Substancje, które są w tej ampułce, one tu robią największą robotę. Nie sam dermapen, ale substancje, które będziemy wprowadzać. Tak naprawdę mówi się na ten zabieg peptydowy. Zabieg peptydowy, dlatego że są tam praktycznie same peptydy i kwas hialuronowy. Pierwszym peptydem to jest pentapeptyd trzy. On działa na zasadzie mm, przypominającej działanie botoksu, czyli konturuje nam skórę zewnętrznie. Prostuje takie drobne zmarszczki, czyli osoby, które też mało, że po zimie mają trochę zniszczoną, zaniedbaną skórę, ale takie pierwsze objawy zmarszczek mają na powierzchni skóry, powinny zareagować właśnie wcześniej, w tym momencie, kiedy widzą, że ta skóra się nadmiernie marszczy, gdzieś się zagina, to są te pierwsze oznaki starzenia się i wtedy ten zabieg jest jak najbardziej polecany tym osobom, ze względu choćby na ten peptyd, który zawiera. Kolejnym jakby peptydem jest oligopeptyd trzydzieści cztery. On z kolei działa na zasadzie właśnie rozjaśnienia, dodania takiej skóry świetlności, Poprawy kolorytu i stare przebarwienia posłoneczne też rozjaśni. Może nie mocno, te mocno takie głębokie nie, ale te powierzchowne, drobne przebarwienia czy różnice kolorytu skóry bardzo wyrówna na poziomie naskórka. I ta skóra się robi bardziej taka świeża. Kolejnym takim substancją, która tam jest i też jest warta tutaj pochwały, to jest tripeptyd dwadzieścia dziewięć. To z kolei jest substancja, która przebudowuje na poziomie kolagenu, czyli pobudza regeneracyjnie, ale też zagęszcza tą skórę, czyli otrzymujemy taki lifting. Skóra podniesie się na danym poziomie, ponieważ ją zagęścimy. Zagęszczając skórę, skóra wygląda młodziej oraz świeżej. To też jakby uzupełnienie jest tych innych peptydów. Jeszcze jeden peptyd, ale on działa już tak bardziej regeneracyjnie, to jest pentapeptyd też, który akurat osiem, który on działa właśnie na zasadzie bardziej regeneracyjnym, czyli pobudza krążenie w skórze i doprowadza, żeby te wszystkie substancje aktywne bardzo głęboko do, dotarły. A to mikrokrążenie jest tam też bardzo potrzebne, żeby pobudzić tą skórę do witalności po tej zimie. No i jak mówiłam już, właśnie ten kwas hialuronowy, który jest dopełnieniem tego wszystkiego i takie nawilżenie daje do tego zabiegu, bo ta skóra jest mocno przesuszona i właśnie panie często mówią, że kremy, które się nakłada na skórę po zimie, nie wchłaniają się.
I jak to wszystko razem działa?
Wszystkie te peptydy, które wymieniłam, kwas hialuronowy, wszystko zawarte w jednej ampułce. Tak naprawdę za pomocą nakładania preparatu na skórę wprowadzamy go mikroigłami, które ma w sobie dermapen. Więc zabieg nie jest jakiś inwazyjny. Panie często pytają, czy ja będę po tym zabiegu normalnie wyglądać i mogę iść do pracy. Powiem tak, skóra jest zaczerwieniona tak dobę po. Oczywiście niektórzy bardziej nadreaktywnie w pierwszym momencie reagują na, po tym zabiegu, ale y, tak naprawdę po dobie, dwudziestu czterech godzinach można nałożyć makijaż. Więc nie za bardzo jakoś y, wyciąga nas to z życia codziennego. Bardziej po tej mezoterapii frakcyjnej, o której mówiłam z tym zabiegiem, no to tutaj musimy liczyć takie trzy dni rekonwalescencji, żeby iść do pracy i nałożyć ten makijaż. A tutaj rzeczywiście tylko jedna doba, więc nie jest to jakieś mocne wyłączenie z życia codziennego. Każda pacjentka, która ma wykonywany zabieg, jest na początku znieczulana. Oczywiście jest zmywany demakijaż, dezynfekcja skóry oraz nakładane znieczulenie, aby ten zabieg był jak najbardziej komfortowy. Przeciwwskazania to choroby, wiadomo, infekcyjne, tak, obniżenie odporności organizmu w danym momencie. Mamy okres tu taki wiosenny, więc, który nam się rozpoczyna, więc tych zakażeń jest troszeczkę i wirusów więcej w powietrzu, więc musimy na to zwracać uwagę, żeby nie przyjść jednak w stanie obniżonej odporności, bo ma to wpływ na gojenie się skóry. Jakieś przerwanie ciągłości naskórka, aktywna opryszczka jest całkowitym przeciwwskazaniem i tu panie powinny o tym pamiętać, umawiając się na zabieg, bo często bywa tak, że pacjent przychodzi po prostu z opryszczką na twarzy i myśli, że ten zabieg będzie miał wykonany. Więc to eliminuje całkowicie pacjenta. Oczywiście choroby nowotworowe i ciąża, nie można wykonywać tego zabiegu.
Ile zabiegów trzeba zrobić i jak często trzeba je wykonywać dla najlepszych efektów?
Zabieg jest polecany dwa do czterech razy w okresie tak odstępu trzech do czterech tygodni, w zależności jak ta skóra też się goi u danego pacjenta, bo niektóre panie bardzo dobrze się goją, więc nawet po dwóch tygodniach już mogą mieć wykonany kolejny zabieg. Ten zabieg jest też polecany przy cerach trądzika, trądzika różowatego, czyli jeżeli mamy rumień, jak najbardziej mogą mieć wykonany zabieg, mimo że jest to ingerencja w skórę i lekkie podrażnienia, ale stosujemy wtedy płycej przy takich skórach nadreaktywnych i może być ten zabieg wykonany. Nawet przy trądzikach zaskórnikowych jak najbardziej. To nie jest przeciwwskazaniem. Przeciwwskazaniem jest jakiś trądzik różowaty, taki już w stanie wykwitów skórnych. To jest przeciwwskazaniem, ale sam rumień, nadreaktywność skóry nie jest przeciwwskazaniem.
I jeszcze jedna ważna rzecz. Nie zapominajmy potem o codziennej trosce o skórę twarzy.
Codzienna pielęgnacja po tym zabiegu jest bardzo ważna, e, odpowiednie nawilżanie skóry, odpowiednie stosowanie środków e, myjących, tak, żeby też nie przesuszać jakimiś mydłami zwykłymi tej skóry, bo jeżeli zrobimy taki zabieg nawilżający, e, przebudowujący, a potem stosujemy środki nadmiernie wysuszające zewnętrznie, no to nie da nam tego efektu, który chcemy uzyskać. Więc ta pielęgnacja pozabiegowa często nie jest prawidłowa, a należy się nas zapytać, my doradzimy w tej kwestii, żeby podtrzymać efekt, więc go, lepiej nawet go wzmocnić.
Warto pamiętać, że to zabieg nie tylko na twarz.
Zabieg dzisiaj będzie pokazany na twarzy, aczkolwiek jest on może być wykonywany oczywiście w innych okolicach, takich jak szyja, dekolt, czy dane wybrane partie skóry, gdzie one wymagają rzeczywiście takiego ujędrnienia i przebudowy, lub dane miejsca, gdzie są bardzo suche.